Cześć, młode dzisiaj mają siedem dni. Sobie teraz sprawdzimy, ile ich jest. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty. Trzynaście młodych, bo jak sprawdzałem gniazdo, odpadł jeden młody. Z młodymi powlatują z klatki. A młode są bardzo ruchliwe. Nie są. To jest samica. Czekaj. Po prostu przy sprawdzaniu gniazda nie było jednego młodego. Po prostu nie było go nigdzie przy całej klatce. <clears throat> Podejrzewam, że ona go zeżarła. To oni powłazili. Spadł mi jeden młody, to dziad. Siu, czekajcie, do klatki. Psst. Samica mi wyskoczyła, ojejku. A zaraz sobie z nim poradzi. Dobra. A więc subskrybujcie, kto jeszcze nie zasubskrybował, zasubskrybował mojego kanału. Lajkujcie. Cześć.